Zobaczymy.
To mi się znowu ekran zmienił, nie? Znowu miałem za, za bardzo jakby powiększony, że mi ucinało.
Jezu, a czemu tak się dzieje?
Nie mam pojęcia, to jest z automatu ustawiane, ja to na konsoli ustawiam i znowu musiałem wejść w ustawienia konsoli, było przesunięte jakby o, o dwa razy do, do przodu, czyli miałem takiego zooma.
Ja pieprzę.
Wtedy jest chujowo, bo ci jest napis na krawędzi, to nie widzisz.
Dokładnie. Ale to jest takie do dupy, ja pamiętam jak... Ale to też zależy od gry. Bo na przykład ja, ja pamiętam jak chrześniak grał u mnie, to jak graliśmy w Legutki i tak dalej, to było spoko, nie?
Bo ja nie wiem.
A kupił sobie SpongeBoba i tam był tekst bardzo nisko pisany i okazało się, że dosłownie jakiś centymetr e, ucina dół ekran, nie?
Aha. Mhm.
I kurde, normalnie jakby połowa napisów była ucięta, nie?
Kminie, ale ja mam tylko właśnie z B F-em mi się wydaje, bo ja przecież ja muciłem od rana w tego.
Ja mówię... Ale to tak samo właśnie z pan, ze SpongeBobem tylko, tylko było przesrane, nie?
W, w, Dragon, w Dragon Balla i, i tam nic nie widziałem.
A zresztą nic. Ratcheta miał w porządku i tak dalej.
No właśnie też nie wiem. Ja bym to zauważył po czasie, ale... Było dzisiaj miałem z takiego questa, nie, że nie pytaj.
Co robiłeś?
Ludzie też mieli z tym problem, bo tam jest... Tam jest takie R N G. Musiałem znaleźć złotą antylopę. Tylko normalnie z antylopy leci e, mięso.
No.
A ty musisz rogi znaleźć, czy co, jak to się tam nazywa, nie?
Aha. Poroże ogólnie.
I kurwa, i... Dobra, ja już rozkminiłem, gdzie jakby na dwóch miejscówkach, gdzie, gdzie są spawny, ale za każdym razem tylko mięso, tylko mięso. Ja już czytałem w necie nawet o tym, to ludzie właśnie pisali, że e, no to jest R N G i niektórzy za pierwszym razem znaleźli, a, a jeden ziomek siedział dwie godziny, nie mógł tego znaleźć. Mi na szczęście to poszło szybciej, ale to jest takie sztuczne przedłużenie rozgrywki.
I ale... Chodź na ten, na B.
Idę.
Albo nawet na C, na który wolisz.
Takie sztu-, sztuczne...
O kurde. Widziałem kolesia po prawej stronie w drzwiach. Aj!
Myśl na C.
E, uważaj, patrzy w drzwi. Zaznaczyłem gnoja.
No już mi roz, rozjebali tą.
Dziękować.
No tu to chyba nie wejdziemy.
Biegniemy dalej.
Właśnie ten... Y, Sagę Cela skończyłem.
Aha.
Ale ci dupsko uratowałem.
Dziękować.
Ho, ho. Dobra.
Stawiam.
Masz, masz to stawiać. Dobra, kryję plecy, tam jest wieżyczka z drugiej, to gdzie słychać. Ty, ziomki są u nas nawet.
Nice.
Yeah.
Ciekawe, czy im nas więcej, to szybciej leci, czy nie?
Ktoś idzie.
Z góry chyba.
Aha. No jak? Ja tego nie rozumiem, nie? Ja strzelam w typa, dostaję każdym nabojem, on nagle wychyli, strzeli mnie dwa razy i nie żyje. Ja rozumiem, że to zależy, gdzie trafiasz, ale... Ktoś mnie podniesie, czy mam się resnąć?
Czekaj, czekaj. Jest czysto?
Czysto jest.
Dobra.
Ktoś idzie od, od wieżyczki. Idziemy na minimapie. Jest. Kurde, ammo! Tam jest.
Czekaj.
Tam jest jeszcze.
A, i strzela.
I prawej.
Kurde.
O, leży. Dobra. Się zrespię. Ammo mi ten <laughs> wyszło.
<laughs> Ale i tak ładnie, do, bo dużo ściągnęliśmy z tego C.
Mhm.
Jak na fakt, że późno zaczęliśmy. Bo zanim tam dobiegliśmy.
Aha, ktoś jest za ścianą. A, słyszałem cię. Ej, ładnie idzie. Dobry team jest.
No.
Aha, bo urządzenia nie ma.
Ja, dziwne, powinno tu zostać. Wcześniej tak było, że zostawało.
No może rozwalili całkowicie.
Może.
No dobra, się cofnę, panie. Także chillujcie pawiana tam. Aha, i ten mi zapierdoli teraz to urządzenie. O.
A gdzie jest? Ała, drugie.
No niestety mi zajebali. Bo jakby nie zdążyłem podnieść. I dlatego musiałem iść do nich tu. O, dzień dobry.
Dobry.
Ale jak? Sadzą? Z jakiegoś pizdryka ty na trzydzieści metrów.
O kurde.
Dostałem taką bułę, że nie pytaj.
Ja też dostałem tego A C dziewięć.
No, no.
To jest chyba P M jakiś ten.
No tak, i z trzydziestu metrów dostałem chyba na hita. Co tu się kurwa dzieje?
Ja pieprzę.
What the hell? No i jak? To jest właśnie ta gra, ja jestem za osłoną i dostaję bułę.
Biorę urządzenie i lecę na C.
Ech, dobra, się zrespię.
Ile mam czasu w ogóle?
Jeszcze dwie minuty.
Dwie minuty.
No C jest takie na dobicie, nie?
O co byśmy mogli zdjąć, no. Tam raczej nikogo nie będzie. To czekaj, czekaj na mnie.
Spoko.
Będziemy we dwóch. Się lubią czaić w tych tunelach.
Jak szczury.
Dobra.
Wchodzę.
Let's go. Coś leci.
Podłożona. Słyszę właśnie tuptanie.
Leci z tego tunelu. Aha. Siema. Lecę. A, rozwalił.
Zabiłem jednego.
Dobra. Mogę podpalić.
Podnoszę. I spadamy. Na B.
Dobra, biorę. O!
A, kogoś zauważyło.
Góra. Dobra, biorę tą wieżyczkę. No jeszcze mam minutę. Powinno być spoko, myślę.
Postawiłem? Postawiłem.
Mamy to. Nice.
<laughs> Ej, ale dosłownie nie wiedziałem, czy postawiłem, bo mnie zabili, nie? <laughs>
Okej. Robione.
Nice, jeszcze chwilę mieliśmy czasu.
Mhm. Tyle się zakitrać i...
Tak, choćby jeden obronić do końca, nie?
Gdzie idziemy?
Raczej A chyba, co? Czy C?
Może być.
Który wolisz?
Obojętne, obojętne. Może być ja. Mhm, już biegną.
No, słyszę.
Jest na punkcie już. No ja go nie zabiłem! To jest niemożliwe, jakiś P M mnie odcis. Tu jest ziomek. Na punkcie. Na punkcie jest koło mnie. Masz go?
Nie, bo biega skurczybyk.
Nie, żyje.
Jeden zabity.
Nice.
Aj! Kurde, nie zdążyłem dokończyć reloadu. Ale przeszkodziłem mu chyba w stawianiu.
Tak, leży to.
To napiżdżać w to, żeby to się rozleciało.
Uuu, Rambo. Biegną tunelem?
Nie wiem.
Tak. Są po lewej. Nice.
Szlak! <laughs> Tam już jest poza strefą, nie? Nie możemy wyjść z tego statku w ogóle.
Mhm. O. Wow. Wow, wow, wow.
Gdzie?
Właśnie kurwa nie wiem. Tu.
Dobra, mamy to. Ła! Kurde, tu jest.
Zostanie z rakiety.
O, ale dostał.
Jest tam cię czysto w tym?
<laughs> Ej. No chyba tak, nie widzę nic na razie.
Przeładować, czekaj.
Ej, normalnie backflipa zaliczył. I to z przykusuką. <laughs> O, akurat wyszedł koleś, działko.
Kurwa, jeszcze drugi. No dawaj go. Czemu nie?
No, działko. Ej, no nie wiem.
To z, przez smoka nie widzi, ale już widzi przez smoka przecież.
Nie, no, ale właśnie do tego w smoku celowała, do tego nie, jakby miał ograniczenie ruchu.
Aha. A wcześniej też tam smoki leżały i normalnie ten. Dobra, pójdę do nich może tam na ten.
Dobra.
Bo my tu sobie dajemy radę. Ten co to podłożył na górze, kurwa, czy gdzie to jest? Dobra, mam to.
Dobrze.
Dobra, zdążyłem.
Not bad, not bad.
Good job, good job.
Chop Eddie. Co tam na C się dzieje?
O kurde. No, dwóch typa. Próbuję wejść. Ale są bardzo niemili.
O. Dobra, na C już padło.
Aj! Dobra, zarąbali go.
Idę na A. Minutę mają. Typ czterech zajebał z granata, widziałeś to?
To jest niezły nejdzik.
Ktoś tu biega. Mam jeszcze jednego.
Nice.
Dobra. Dobra, padł.
Biegna.
Black Boss. A Birdie jakiś biegnie, czy nie? Nie podniesiemy. A to będzie szybsze. Dziękuję.
Proszę. Sanitejta na pozycji.
Smoke na zmyłkę. Beczki wybuchają. O. No przebieg.
<laughs> Ale kurde, jak się cisnęli, ja pieprzę.
O, gdzie, jak? Yeah.
A wiesz, łapka w górę za odwagę, nie? <laughs>
Yeah, bitches!
Ej, to jaja, nie?
Do jaja?
<laughs> Znaczy, no teoretycznie, ale nic tam nie rozwalili, nie?
Nie no, gdzie?
No, trochę zdjęli, ale nie rozwalili.
No problemy mie mieli chłopaki.
<laughs>
A to jest zawsze tak, dostajemy jakieś fifli, a później jak się odpalą, to już będzie grubo.
No. Uuu, najwięcej reanimacji zaliczyłem.
Uuu. Jesteś koksem.
Da. O, ty też jesteś najwięcej asyst, to jedenaście.
Tak? Uuu. Proszę państwa, co tu się dzieje?
Proszę, Dream Team, stary.
Czym do ludzi w ogóle?
Ładnie poszło. Ja dziewięć pięć, ty dwanaście pięć, o kurde.
Ja będę robił? Czemu ja?